Bonjour, piękna soboto. Witam się z wami z francuskiej ziemi. Słyszymy się z tego miejsca, z którego zakończył się ostatni odcinek. Ja wam zapomniałem pokazać tego parkingu, który wygląda w taki sposób. Jest to typowo parking wyznaczony dla kamperów. Poza sezonem jest on darmowy. I fajna opcja, żeby sobie stanąć gdzieś tutaj w tej Dunkierce, żeby sobie na spokojnie pozwiedzać. Tam jest miejsce do serwisu kamperów i ten parking ma bodajże dwa poziomy. Tutaj jest pierwszy, ten na którym stoimy, i tam wyżej się wjeżdża tą drogą. O, tutaj i jest parking poziom drugi. My zbieramy się powoli i będziemy iść do Muzeum Operacji Dynamo. Nie wiem, czy uda mi się coś nagrać w środku. Jeżeli nie, to postaram się telefonem jakieś zdjęcia porobić i dodać jako małe wstawki. Ale no, jestem ciekawy bardzo tego muzeum i będzie warto to zwiedzić. My już jesteśmy ogarnięci i powoli idziemy. Chociaż ta pogoda jest niekorzystna, delikatnie mówiąc. Bo na razie strasznie wieje, ale nie jest zimno. I sobie właśnie idziemy. No z tego parkingu daleko nie ma do tego muzeum, bo to muzeum jest dosłownie tutaj, jak się schodzi z tego parkingu. I tutaj jest ten punkt serwisowy, żeby sobie ogarnąć toaletę, nabrać wody. Może z tego skorzystamy, chociaż nie wiem, bo to chyba kosztuje coś, a my mamy na razie wszystko pełne i wszystko puste zarazem. I tutaj dosłownie jak się wychodzi z tego parkingu. Wczoraj popełniłem błąd, bo powiedziałem, że tamte budynki tam daleko, te wysokie, koło których szliśmy, to jakaś inwestycja, a to jakieś muzeum sztuki nowoczesnej czy coś takiego. No strasznie wieje. No ale nie jest jakoś mega zimno, więc da się iść. Tutaj w ogóle jaki kaban stoi. To jest coś... <laughs> Jak takim czymś jeździć? Niepraktyczne. I właśnie wychodząc z tego parkingu, myk i jesteśmy przed muzeum. Dobrze, my wchodzimy do środka i zobaczymy, co będzie dalej.
Całą narrację teraz nagrywam już podczas montażu, ponieważ nie chciałem tam w środku rozmawiać, gdyż nie dość, że byli inni ludzie, no to takie miejsce, że po prostu uznałem, że nie wypadałoby nagrywać. Wstęp do muzeum kosztował na ten moment, kiedy my byliśmy, 8 euro i za tą kwotę uważam, że warto odwiedzić to muzeum, ponieważ liczba eksponatów oraz historia, która jest tam opisana, jest warta tych pieniędzy, szczególnie jeżeli kogoś to interesuje. A cała operacja Dynamo, nazywana również Wielką Ewakuacją, odbywała się od 26 maja do 4 czerwca w 1940 roku. Dzięki całej operacji udało się uratować około 338 tysięcy żołnierzy i niestety nie udało się uratować, ponieważ trafili do niewoli, około 34-40 tysięcy żołnierzy alianckich. W całą operację było zaangażowanych około 800 jednostek pływających różnego typu. Były to okręty wojenne, były to okręty cywilne, małe kutry rybackie, dosłownie wszystko, co można było użyć, było używane do ratowania ludzi. Z tych około 800 jednostek pływających około 200 no niestety skończyło na dnie morza. Chociaż to i tak nazywana jest ta operacja sukcesem, ale z drugiej strony i tak była to wielka ucieczka wojsk, więc to był częściowy sukces, ponieważ był okupiony ceną utraty dużej ilości ziem francuskich. Podczas całej operacji zostało też zestrzelonych wiele brytyjskich samolotów oraz wielu żołnierzy poległo na polu bitwy, lecz to było określane jako heroiczny wyczyn, ponieważ w te 9 dni udało się ewakuować te niemal 350 tysięcy żołnierzy, więc to był naprawdę heroiczny wyczyn. Ale jeżeli chcecie dokładniej poznać tą historię, no to albo należy sobie doczytać na internecie, albo jeżeli ktoś ma możliwość, bardzo polecam pojechać do Dunkierki, to jest bardzo blisko Belgii.
I zapoznać się osobiście z tą całą historią, która się tam rozgrywała. Tutaj na tych przebitkach możecie zobaczyć planszę, gdzie pokazuję pewne urywki, jak to jest tam opisane wszystko. No, ale na mnie to muzeum zrobiło niesamowite wrażenie. Weszliśmy tak naprawdę tam trochę niezdecydowani, ponieważ pogoda nas do tego skłoniła, ale już po pobycie tam, po poznaniu tej historii, uważamy, że było warto po prostu każdych pieniędzy, aby tą historię poznać. Szczególnie, że jakoś w szkołach to nie był temat jakoś szczególnie poruszany. No a druga wojna światowa, jakby nie było, jest bardzo ciekawa. I w samym muzeum była też możliwość obejrzenia filmu, którego fragment za moment zobaczycie. Film też bardzo ciekawy, opowiadający historię. Więc zapraszam do tego fragmentu.
Après une résistance acharnée d'unités françaises et britanniques, les ports de Boulogne et de Calais tombent aux mains des Allemands. Le piège n'a plus maintenant qu'une issue: Dunkerque. Pour protéger le repli de ses troupes vers Dunkerque, le général Gort, chef du corps expéditionnaire britannique, s'efforce de maintenir un corridor de 30 km de large entre les deux mâchoires de l'étau allemand. L'infanterie allemande piétine. Elle bute sur la résistance des groupes de combat britanniques qui protègent le corridor et se sacrifient pour permettre le retrait de leurs camarades. Les troupes françaises retranchées derrière l'Escaut et dans les faubourgs de Lille se battent, elles aussi, jusqu'à l'épuisement. Sur les routes des Flandres, c'est une cohue d'hommes et de véhicules.
Na sam koniec wpisaliśmy się również do księgi pamiątkowej i tak zakończyliśmy naszą wycieczkę po muzeum. <clears throat> My już wróciliśmy z muzeum. Będziecie mieli wstawki, pewnie jakiś mój komentarz do tego. No, było warto. Bardzo dużo ciekawej historii. I na pamiątkę wzięliśmy sobie miśka pilota, pilota. Misiek pilot. No, w sklepie z pamiątkami daliśmy się naciągnąć. Ale teraz siedzimy w busie i walczymy ze sobą, co zrobić dalej, bo Pogoda jest straszna. A jeszcze bardzo bym chciał zobaczyć tu niedaleko miasto Calais. Chyba jakoś tak. Więc się zastanowimy, czy my tam przejedziemy dzisiaj, czy jutro. A tak to może resztę dnia będziemy sobie po prostu tu siedzieć albo gdzieś jeszcze na miasto pójdziemy. No ale w tym momencie nie da się zbytnio chodzić na dworze, bo no strasznie wieje. Może nie jest jakoś bardzo zimno, no ale ten wiatr jest okrutny. Zobaczę się, co będziemy później robić, ale no to muzeum mogę każdemu polecić, bo robi wrażenie. Tam w środku. Dobra, zobaczymy, co będzie później. Bonjour kolejnego dnia. Słyszymy się następnego dnia, bo wczoraj cały dzień siedzieliśmy z tyłu i nie dało się nic zrobić przez pogodę. Dzisiaj zresztą wam pokażę, lepiej nie jest. Tu nie wiem, czy jakieś sztormy przychodzą, czy co się dzieje. No na dworze nie da się nic zrobić. I podjęliśmy decyzję, że ja sobie daruję tutaj te bunkry okoliczne. Ewentualnie podjedziemy na plażę Omaha po drodze i tam zobaczymy te umocnienia, te pozostałości tych umocnień. A w tym momencie zaczynamy się właśnie kierować w tamtą stronę. Dzisiaj prawdopodobnie przejedziemy za Calais. Miejsce mam wyznaczone jakieś niecałe 100 km stąd. My jeszcze sobie do McDonalda podjedziemy, ja wrzucę film. I się okaże, co dzień przyniesie. No teraz ta pogoda ma być gorsza przez dłuższy czas. Dlatego nie ma co stać w miejscu, tylko gnać do przodu. Lecimy z odcinkiem. W sensie z odcinkiem, z kolejnym dniem.
Właśnie wyszliśmy z tego McDonalda. Internet był tak tragiczny, że i tak musiałem film udostępniać przez swój. A teraz będziemy udawać się 51 km dalej. Nie wiem, czy złapię ostrość. Chyba złapało. I te 51 km dalej jest też parking dla kamperów. I zobaczymy, co tam będzie na miejscu, bo to będzie nie w mieście i nie tuż obok miasta, tylko w jakiejś małej wiosce prawdopodobnie, więc może być różnie. Pogoda na ten moment się minimalnie poprawiła, ale ogólnie to szału nie ma. I musimy pomyśleć, co robić dalej, bo tutaj dłuższy czas ma być taka słaba pogoda i no ja nie chciałbym ominąć tutaj we Francji klifów, nie chciałbym ominąć plaży Omaha. Tam bliżej Hiszpanii jest też taki fajny zamek, do którego można dojść tylko podczas odpływu. I tak walczymy ze sobą, w sensie nie ze sobą, ale w głowach co zrobić, bo nie wiemy za bardzo. No ale to będziemy patrzeć z dnia na dzień po prostu i jechać powoli w tamtą stronę. Do plaży Omaha mamy chyba około 200 km, więc nie jest jakoś mega daleko. Do tych klifów też... Nie, do klifów jest chyba kawałeczek dalej, już nie pamiętam, bym musiał spojrzeć na mapę. No ale cóż, musimy pomyśleć i zdecydować, bo na najbliższe dni mówię, tutaj ta pogoda ma być dosyć średnia i to się mija z celem, żeby po prostu stać i siedzieć w busie cały czas. Warto by było coś pozwiedzać, pochodzić, popatrzeć, a tak to można siedzieć tylko w busie i nic nie robić. Wczoraj właśnie tak mieliśmy, że wróciliśmy z tego muzeum i mieliśmy tam odebrać inną paczkę z Too Good To Go, mieliśmy coś tam porobić, a koniec końców się skończyło na tym, że siedzieliśmy cały dzień w busie po tym muzeum, bo nie dało się po prostu wyjść. Po prostu się nie dało. Tak zaczęło wiać później i padać, że lekki dramat. Jeszcze mamy mały problem, bo wymieniał nam gościu rolki w drzwiach i chyba źle ustawił te drzwi, bo nam leci woda. I żeby to zobaczyć, to też potrzebowałbym chyba nieco lepszej pogody.
No ale trudno. Ja teraz czekam na Natalię i będziemy jechać do tego wyznaczonego miejsca, które wam pokażę, jak dojedziemy na miejsce. Dojechaliśmy na miejsce, busik stoi w takim miejscu i dookoła nas nie ma praktycznie nic. Jest tutaj taki oficjalny parking, że tak powiem, legalny, ponieważ tu we Francji niby jest zakaz spania na dziko, ale jest dużo wyznaczonych parkingów i pogoda dużo lepsza nie jest, ale i tak idziemy się trochę przejść, bo nie będziemy kolejny dzień siedzieć i nic nie robić, bo to się z celem mija. Tu ta cała okolica, w której jesteśmy, bardziej przypomina jakieś resorty wypoczynkowe, bo tutaj są jakieś... O Boże, wszędzie woda, wszędzie mokro. Są jakieś pola golfowe, coś takiego. I ogólnie teraz szukamy dojścia na plażę. Nasze plany się zmieniły, bo zamiast iść, podjechaliśmy do takiego ala centrum tego miejsca, w którym jesteśmy. Byliśmy w Carrefourze, ale taki mini Carrefour, w ogóle bardzo pusty. I teraz sprawdzimy sobie, czy coś tu jeszcze jest dookoła, a jeżeli nie, no to pojedziemy z powrotem na to miejsce, na którym staliśmy.
Podłącz przewód ładowarki samochodowej.
No, bo zaczęło tak padać, jak zaczęliśmy iść, że nie było wyjścia i musieliśmy się cofnąć. I tak jeszcze myślę, myślę, ale no ta pogoda zaczyna nas pokonywać. Nie spodziewaliśmy się, że cały czas będzie padać. Bo temperatura to nie jest problem, jak jest trochę chłodniej koło zera, ale sam fakt tego, że cały czas pada, nie ma słońca i no na razie jeszcze się o energię nie boimy, ale już za 2 dni będziemy, więc musimy coś wymyślić. Albo gdzieś stanąć na kempingu. Chociaż to też nie jest dla nas rozwiązanie, bo nie możemy sobie podładować akumulatorów z zewnątrz. Ale to wszystko się okaże. Dobra, my lecimy dalej. Mamy już wieczór i jako że no jest dramat z tą pogodą dzisiaj, mam nadzieję, że już jutro może być troszkę lepiej, bo jest jakaś szansa, że dojedziemy sobie na klify.
To wpadliśmy na pomysł, że teraz skoczymy sobie tutaj niedaleko do piekarni odebrać kolejną paczkę z Too Good To Go. Gdy ją odbierzemy, to pokażę wam, co w niej było. Okej, my już wróciliśmy i rozpakowujemy powoli, co dostaliśmy. Tu jest taka bagieta z szynką. Tu bagieta na bogato z jakąś pastą, sałatą, pomidorem i jajkiem. Tutaj jest jakiś rogal. Wygląda, jakby był z pasztetową. Tu taka sucha bagieta. I tu sernik? Czy coś podobnego. I jeszcze mamy dwa kartony, bo wzięliśmy dwie paczki z jednej piekarni. O, tutaj też są ciasta. Nawet nie wiem, czy te ciasta to...
To jest to samo.
Chociaż nie wiem, bo te mają jakieś te numerki. Więc może te stały na wystawie, a tamto nie, nie wiem, ale wygląda bardzo podobnie. Chociaż nie wiem. Nie, to jest chyba to samo. I takie stożki. Pachnie jak ciasto. I jeszcze jedna paka. A w tej pace? O, ale to dobrze wygląda.
Czy to jest creme brûlée?
Nie wiem, ale to jest na bank karmelizowany cukier.
No. To wygląda kozacko.
Czekaj, te słodkie paczki, ta paczka słodka kosztowała.
8 euro.
No to te dwa kartony to jest jako jedna paczka. Za to daliśmy 8 euro, a te wszystkie kanapki to jest jako słona paczka i za to daliśmy 5 euro.
5 euro.
I te dwie paczki są z jednego miejsca. One po prostu były podzielone na słodką paczkę i na słoną paczkę.
Tu jest nazwa.
Ale to ciacho, połóż tu, wygląda tak dobrze, że ono do rana chyba nie będzie stało. Więc za 13 euro tyle żarcia, no to proszę, gdzie na zakupach się tyle oszczędzi? Szczególnie z takim ciachem.
Chociaż pies wie, czy ono ciepłe nie powinno być, ale spróbujemy, to się okaże. No ale jest cały stół po prostu jedzenia, no. My teraz jeszcze nie byliśmy na żadnych zakupach i raczej większość zakupów, jakie będziemy potrzebować na razie, to ewentualnie jakieś napoje czy coś. Bo śniadania mamy, obiady mamy nawet ze sobą i desery, kolacje, podwieczorki, wszystko łapiemy z tych miejscówek z Too Good To Go, więc polecam tą aplikację każdemu.
A wartość chyba tej paczki to było coś koło 25 euro.
Znaczy, możesz sprawdzić na aplikacji, że...
Tak, zaraz sprawdzę. Tam mam telefon.
A. No, wartość tej paczki, no to powiedzmy tak między 25 a 30 euro, bo tam było napisane na tej aplikacji, ale teraz nawet nie wiem, czy byśmy podejrzeli, bo czas odbioru się kończy.
Myślę, że łącznie ze 30.
I tutaj wydaje nam się, że jest to mniej popularne niż w innych krajach, w których byliśmy. Bo zawsze jak wchodzimy odebrać, to zawsze, no drugi raz, to ci ludzie są bardziej zdziwieni po prostu, że ktoś przyszedł to zabrać. Ale widzicie, no za 13 euro naprawdę się opłaca. W tym odcinku to by było na tyle. <clears throat> Ja się z wami będę żegnał. Jeżeli pogoda pozwoli, to prawdopodobnie już jutro dojedziemy do pierwszych klifów. Później prawdopodobnie będziemy się kierować w stronę plaży Omaha. Sprawdzałem teraz i nam do plaży Omaha brakuje 360 km. Nie wiem, jak ja to sprawdzałem wcześniej, że myślałem, że to jest dużo bliżej, ale to nie jest absolutnie żaden problem. I zobaczymy, no jeszcze raz powtórzę, pogoda jest jaka jest, ale ta pogoda zmienia się z godziny na godzinę, więc tak jak pojedziemy na klify, to tak naprawdę wystarczy, jeżeli byśmy się w jakieś okno pogodowe wbili, to mógłbym odpalić nawet drona, bo przy tych warunkach to jest niemożliwe. I teraz zaczynam żałować, że jednego drona zostawiłem w Holandii, a mianowicie Awatę.
Ponieważ patrzyłem na zdjęcia tych klifów i nie byłem świadomy, że to są te klify, o których myślałem, że fajnie by było polatać sobie tam dronem. Szybkim dronem. No ale cóż, zdarza się. Mam zawsze DJI Mini, więc to będzie musiało wystarczyć. Chociaż mówię, myślę, że przy tej pogodzie i tak by nie było jakiegoś szału z tym lataniem. I tak może bym nawet tego nie wykorzystał. Chociaż no, mam bardzo dużą nadzieję, że chociaż tym miniakiem da się polatać i zrobić te ujęcia. Ponieważ odkąd przyjechaliśmy, czyli całe 2 dni. Dwa? Tak. Piątek, sobota, już 3 praktycznie. No to tutaj tak wieje, że się nie da. Tu porywy są chyba do 70 na godzinę, czy coś takiego, nawet pewnie w niektórych miejscach do 100. Chociaż teraz tak jak tutaj stoimy, to nie wieje. Przestało wiać, więc może się poprawić. Dobrze, jeżeli film się spodobał, zostawcie na dole pierdółki, komentarz, zapraszam Was do poprzednich filmów oraz do następnych. Dziękuję za uwagę, cześć, na razie i do przyszłych odcinków.